Patrycja Gaweł. Niebieskie motyle wokół nas. Po zielonej łące beztrosko fruwają, piękne, oryginalne, wspaniałe, radość życia nam dają niebieskie motylki wytrwałe. Wokół nas niebieskie motyle fruwają, nie zamykaj przed nimi świata, bowiem wynalazki wymyślają. Ich pomysłowość nie jednego zmiata. Nieszablonowym myśleniem zaskakują. Geniusze w swej dziedzinie otaczającym pięknem się radują, niech pamięć o nich nie zaginie. Wokół nas niebieskie motyle fruwają. Problem mają z komunikacją, zmysłami, lecz światem swym nas odkrywają, więc zatańcz cichutko z niebieskimi motylami. Od nich należy nasza przyszłość. Postępy cywilizacyjne, odkrycia to nasza wspólna rzeczywistość. Niebieskich motyli radość życia. Czytał Bogdan Dmowski.